Dzień dobry, Szanowni Państwo, no to dzisiaj kolejna lekcja. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo mamy dzisiaj sporo nowych słówek, tak więc bardzo proszę, otwórzmy sobie podręczniki na stronie 48 i zaczynamy. Dobrze, tylko tu nie jest gui, dobrze, tylko to jest gui w tonie czwartym. Gui, czyli drogi. Gui, bardzo proszę. Gui. Nie gui, nie gui. Gui. To jest właśnie, drodzy Państwo, ta końcóweczka UI, której no nie czytamy, prawda, jako po prostu UI, tylko właśnie takie ui, czyli dlatego mamy właśnie gui, a nie gui. No i super, dobra. Panie Adamie, bardzo proszę, tutaj jeszcze mamy prawie ostatnie trzy, bardzo proszę. Co się Państwo tak śmieją? Co? Słucham? No to jest hui. Nie, nie, nie. Ja Państwu mówiłam, że to UI to nie czytamy jako UI, tylko takie way, więc to nie jest to, co jest, tylko to jest hui, jako potrafić, móc, umieć. Proszę Państwa, hui, nie hui, nie hui, nie. Wszyscy razem. 3, 4, hui. Usłyszałam hui. Hui. Jeszcze raz. 3, 4. No kto z Państwa taki zabawny jest, no? Co myślicie, że ja nie usłyszę wśród tych 20 paru osób? No, no. No przynajmniej Państwo zapamiętają, co ono oznacza. Hui. Hui.